Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku opowiemy trochę o scynkach krokodylowych. Tak się składa, że już od dłuższego czasu mamy tego osobnika w swojej hodowli. Nie było wcześniej okazji, żeby z nim coś fajnego nagrać i przyszedł taki czas, żeby trochę poopowiadać o tym naprawdę bardzo ciekawym i fascynującym gatunku. Ostatnio cały czas było paludarium wielogatunkowe, a na naszej grupie, tak, to właśnie ten zbiornik, a na naszej grupie na Facebooku, zresztą gdzie Was serdecznie zapraszam, pytaliśmy się Was, co byście chcieli, no i odpowiadaliście, że właśnie może jakiś mniej popularny gatunek jaszczurki albo właśnie scynki krokodylowe, no to proszę bardzo. Te przepiękne stworzenia są bardzo ciekawymi jaszczurkami, aczkolwiek nie nadają się dla osób początkujących. Dlaczego? Mają dość specyficzne wymagania, jeżeli chodzi o zbiornik, o zachowania, są bardzo skrytymi jaszczurkami, więc też trzeba mieć troszkę doświadczenia w hodowli właśnie takich skrytych jaszczurek, żeby poznać ich zachowania, czy to jest na przykład zachowanie, które pokazuje, że coś się dzieje, albo po prostu właśnie zwykłe zachowanie jaszczurki, która na przykład się stresuje, ucieka przed nami albo zastyga, ponieważ te jaszczurki na przykład mają taką zdolność zastygania w pozycji, udawania, że są martwe, są wtedy takie sztywne, stają wysoko na łapach, no tak po prostu, żeby to jest ich system obronny. Ogólnie jaszczurki te bardzo się stresują. Ja go trzymam specjalnie tak, żeby w chwili, gdy chciałby uciec, nie wiem, nie spadł gdzieś na podłogę, ani właśnie się za bardzo nie stresował. Mam taki pewny chwyt właśnie, żeby on mi tutaj pewnie siedział na ręce. Ten chwyt i ogólnie trzymamy go tylko na potrzebę filmu, później oczywiście wróci do swojego zbiornika. Od razu tutaj możecie zobaczyć taką żółtą plamkę na podgardlu, to znaczy, że ten osobnik już jest dorosły, dojrzały płciowo. Zresztą młodsze osobniki tutaj na całej głowie nie mają tych pomarańczowych, charakterystycznych obwódek wokół oka, a mają natomiast takie żółto, ciemnobrązowe, czarne paski, takie pręgi, można to tak nazwać. Po prostu taki mozaikowy kolor. Jeżeli chodzi o płeć tych scynków, można sobie porównać, jeżeli chodzi o kształt głowy i ogólnie masywność osobników. Jeżeli mamy dwa, to wtedy wiadomo będzie łatwiej, ale też na tylnych odnóżach są takie pory białe, pory dłoniowe, które samce mają, samice ich nie mają. Na łapkach są pory na dwóch środkowych palcach. Oprócz tego tutaj są gruczoły, które również posiada tylko samiec.
Jaszczurki te pochodzą z Nowej Gwinei i okolicznych wysp. Jeżeli chodzi o to, w jakim środowisku żyją, to są dna lasów deszczowych, lasów tropikalnych lasów deszczowych. Mogłoby się nasunąć tutaj pytanie, no to czemu taki zbiornik na przykład jak paludarium, czemu tutaj byśmy nie mogli włożyć scynków? Teoretycznie byśmy mogli, bo jaszczurki te potrafią pływać, korzystają sobie chętnie ze zbiorników, mają też bardzo dużo roślin, fajną warstwę podłoża, w którym bardzo też lubią kopać i robić tunele, ale tutaj w tym zbiorniku nie ma grawitacyjnej wentylacji. Taką wentylację mamy zazwyczaj właśnie w takich popularnych naszych terrariach, czyli ona jest z przodu na dole i u góry z tyłu. Jeżeli by taka była, to jak najbardziej taki zbiornik mógłby być, czyli dużo wody, łatwe zejście do wody, z której właśnie on by sobie mógł korzystać, dużo podłoża, w którym, tak jak wspomniałam, lubiłby kopać tunele i na pewno by je kopał, mnóstwo kryjówek, które by wykorzystał, więc możecie sobie, jeżeli chodzi o cały wystrój, mniej więcej się tutaj zainspirować. Czyli dużo roślin, jak najbardziej w takim zbiorniku też będzie na plus. Raczej używamy takich naturalnych podłoży, dodatków, wystrojów u tych jaszczurek, ponieważ one są bardzo delikatne, są to bardzo wrażliwe jaszczurki na warunki w terrarium i na temperaturę i wilgotność i ogólnie wszystko to, co się dzieje w zbiorniku, więc też nie trzeba ich za bardzo, nie trzeba. Nie możemy ich stresować ponadto, jeżeli wiadomo, trzeba coś zrobić w zbiorniku, no to jak najbardziej, ale tak bez powodu tego nie robimy. A taki zbiornik, jeżeli byśmy go odpowiednio przygotowali, czyli jakiś wentylator, który stworzyłby nam tutaj cyrkulację powietrza, w sumie mógłby się też nadać. Jako że jest to jaszczurka dzienna, pamiętamy, aby w naszym zbiorniku znajdowało się źródło promieni UVB i UVA. I oczywiście ten zbiornik z wodą, o którym wcześniej wspominałam, jest koniecznością. Musi być jakiś zbiornik, do którego on swobodnie będzie sobie mógł wejść, skorzystać z niego, najlepiej, żeby mógł jak w nim właśnie nawet popływać. One są ściśle związane z tym środowiskiem. Na tych dnach lasów tropikalnych, deszczowych często są przy strumieniach, przy właśnie jakichś takich terenach mocno, mocno wilgotnych, więc też wilgotność będzie w zbiorniku wyższa, nawet do około 80% tą wilgotność musimy utrzymywać. Scynki te posiadają również zdolności wokalizacyjne. Czasem udawało mi się usłyszeć właśnie te dźwięki, które przypominają takie szczekanie troszkę. Czasem to było, że tak powiem, bez mojej ingerencji, a czasem jak na przykład chciałam sprawdzić, czy wszystko ok, bo widziałam jakąś plamkę, myślałam, że na przykład to jest, a to była wylinka, próbując go podnieść, po prostu właśnie to szczekanie, czyli taka obronna, wokalizacyjna zdolność również się ujawniała. Z rodziny tych scynków są również inne gatunki, różniące się głównie barwą, właśnie tymi na przykład kolorami wokół oczu, inne ich nie mają, i drobnymi różnymi mankamentami, jeżeli chodzi o wygląd. Jeżeli chodzi o warunki, w większości są to podobne, ale my dzisiaj się skupiamy na krokodylowym gracilis.
czyli tym naszym przepięknym smoku. One ogólnie są naprawdę cudne, robią super wrażenie, ale trzeba pamiętać, że nie są to jaszczurki łatwe, nie są to jaszczurki polecane osobom początkującym, więc jeżeli się będziemy na nie decydować, to naprawdę trzeba się do nich dobrze przygotować, trzeba się uzbroić w cierpliwość. Jest możliwość karmienia ich na przykład z pensety, przyzwyczajenia do człowieka, ale jest to długi proces, ciężki, trzeba właśnie się do niego i my przygotować i przygotować do tego jaszczurkę, dlatego też należy pamiętać od razu, żeby te warunki w terrarium były jak najbardziej w porządku. Jaszczurki te też potrafią się rozmnażać. Jeżeli będziemy mieć parkę, trzeba o tym pamiętać, że mogą się rozmnożyć w hodowli. W większości jaszczurki, które są w handlu, są z odłowów. Mało osób je rozmnaża. Rozmnażają się też w, że tak powiem, małych ilościach stosunkowo porównywalnie na przykład do popularnych gekonów orzęsionych. Dlatego też jest ich mniejsza dostępność. I tu jest ciekawostka, że na przykład samice tego gatunku potrafią opiekować się swoimi młodymi. Często też zdarza się, że samce się nimi opiekują. W różnych hodowlach zdarza się również tak, że dopiero młodziaki są znajdywane gdzieś w zbiorniku, czyli nie wiedzieliśmy nawet, że było jakieś jajko złożone w podłożu gdzieś zakopane. Mama się nim opiekowała, młodziakami też się jak najbardziej mogła zaopiekować. Raczej przekładamy te jajka do inkubatora, jeżeli jest to możliwe w hodowlach, ze względów bezpieczeństwa. Wiadomo, że karmówka gdzieś tam coś może uciec, może zrobić krzywdę takiemu albo jajku, albo młodziakowi, więc ogólnie robi się to tak jak klasycznie w inkubatorach, ale jest możliwość właśnie wychowywania przez rodziców tych młodych. Ogólnie ja, kiedy pierwszy raz mieliśmy do czynienia z tym gatunkiem, od razu się w nich zakochałam. Mieliśmy kiedyś ich więcej, aktualnie jest ten samiec, który jest u nas już około 3, może troszkę więcej 3 lat niż 3 lata. Są to nie za wielkie jaszczurki, bo maksymalnie one dorastają tak do 20, 20 kilku centymetrów w hodowlach, ale ten zbiornik też musi odpowiednio być duży, około 80 na 40, jeżeli chodzi o podstawę, bo są to bardzo aktywne jaszczurki, wbrew pozorom, bo są <laughs> z natury skryte, ale skryte są właśnie najbardziej przy tym człowieku, czyli jeżeli my będziemy otwierać terrarium, jeżeli one będą widzieć, że coś się rusza poza terrarium, no to faktycznie wtedy będą się ukrywać, będą właśnie w tych takich zamarzniętych pozach udawać, że nie żyją, czy właśnie żeby ich nie było widać. Więc jeżeli ma on spokój, to faktycznie widać z dalszej odległości, jak on sobie ciekawy zwiedza terrarium, czy gdzieś tam właśnie wchodzi do wody i to jest mega fajne w obserwacji. Może być to utrudnione przez to, że są płochliwe, no ale cóż, taki urok tej jaszczurki.
W tym filmie to już wszystko. Serdecznie Was zapraszam na naszą grupę na Facebooku, na pozostałe media społecznościowe, na przykład Instagram. Tam są też wrzucane rolki na Instagrama, czyli takie troszkę humorystyczne treści, trochę ciekawostek. Na TikToku również wstawiamy fajne, porządne treści, także zapraszam serdecznie. Zostawcie łapki w górę, suba, kto jeszcze nie subuje i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!